Jesteśmy w bloku na Skrajnej jeden. Jedziemy starą windą Eseno. Ale trzęsie. Pamiętam ogólnie, jak kiedyś ona zacięła, ale teraz normalnie jeździ. Półautomatyczne drzwi. Ciekawe, tu jest barierka. Tu nie ma lustra. Mamy przegląd do stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Bardzo fajna. Ale i na dodatek stara. Patrzcie. To jest dziesiąte piętro. Niestety drzwi od zręba mamy. Taki rugierek. Tu jest nowa winda. Parter. U, tu jest się podświetla na pomarańczowo. Nawet może być ta winda. O kurde. Jezus Maria. Ale trzęsie. Tutaj taka... Takie oświetlenia. Monitoring. Pamiętam, że kiedyś ona nie działała. Dopiero w, w sierpniu to było. Jezus Maria. E, co jest? Nie, nic się nie stało. Dobra, parter. I tym starym S N-em się przejechałem. To była stara winda Eseno. Obok niestety tam jest nowa, ale nie będę ją jechał. I to była stara winda Eseno. Tutaj macie taki przycisk. Jeżeli możemy na drugie puścić. Patrzcie, jak on pojedzie. No i sobie pojechała. To była stara winda Eseno na Skrajny jeden. Cześć.